Chcę zobaczyć się z Rose. Jest tutaj? Czego od niej chcesz? Muszę z nią porozmawiać. Nie chcę z tobą gadać. Odejdź. Proszę, muszę się z nią zobaczyć. Jestem Rose. Co mogę dla ciebie zrobić? Podobno możesz nam pomóc. Pomóc? Chodźcie, pomówmy lepiej w środku. Możemy im zaufać. Nie mamy wyboru. Nazywasz? Alice. Ona ma gorączkę. Ostatnio nocowaliśmy na dworze. Jest wycieńczona. Na piętrze jest wolny pokój. Połóż ją do łóżka, a ja przyniosę coś na zęby. Adam. Pokażesz im drogę? Dam radę kara. Nie zatrzymujmy się dla mnie. Musimy przejść przez granicę. Musisz odpocząć. Wyśpij się, a jutro wyruszymy w dalszą drogę. Czemu ludzie nas nienawidzą? Nie zrobiliśmy nic złego. Może to nieporozumienie. Może potrzebują trochę czasu, żeby zrozumieć, kim jesteśmy. Czemu nie możemy z nimi porozmawiać? Przecież nie jesteśmy źli. Może kiedyś tak się stanie. Nie wiem, co lubisz, ale zrobiłam sławne na cały świat spaghetti rose. Od razu postawi cię na nogi. A to coś na gorączkę. Dziękuję. Upiorę to i wysuszę. Musisz coś w końcu zjeść. Nie zjadłaś niczego, odkąd uciekłyśmy. Obiecaj, że spróbujesz. Jestem na dole, gdybyś mnie potrzebowała. Wyśpij się, a zobaczysz. Będziesz silniejsza ode mnie. Zostanę przy niej chwilę. Jak ci było na imię? Jestem Kara. To mój syn, Adam. Ja jestem Rose, ale to już wiesz. Chodź, Kara, siadaj. Powiesz mi, co sprowadza tu defekta i małe dziecko w takim róz? Ojciec się nad nią znęcał. Kiedy zobaczyłam, co się dzieje, poczułam, jak coś we mnie pęka. Zrozumiałam, że jej życie jest dla mnie ważniejsze niż moje. Musiałam ją chronić. <laughs> Więc uciekłyśmy. Rozumiem. Nawet nie wiem, jak Ci dziękować, Alice nie przeżyłaby kolejnej nocy na dworze. Staram się pomagać w miarę możliwości. Mieszkasz tu sama z synem? Mój mąż zmarł dwa lata temu. Adam i ja jakoś dajemy sobie radę. Hodujemy warzywa i sprzedajemy je na targu. Nie ma z tego kokosów, ale przynajmniej nie przemieramy głodem. Było tu nas o wiele więcej. Ostatnio zjawia się Was coraz więcej i więcej. Nie wiem o co chodzi, ale coś jest na rzeczy. Podobno przerzucasz androidy przez granice. Możesz nam pomóc? Jedyna droga wiedzie przez rzekę, a w zimie wszystko zamarza. Raczej nie będzie łatwo. A po przemowie tego androida w telewizji. Zrobiło się nerwowo. Będzie bezpieczniej, jeśli zostaniecie tu, dopóki ten szum nie ucichnie. Nie możemy się dalej ukrywać. Alice musi mieć normalne, bezpieczne życie. Musimy przejść przez te granice. Nieważne jak. Proszę. Musisz nam pomóc. Rose, chodź szybko. Co się dzieje? Mary wyłączyła się. Uciekliśmy razem. Planowaliśmy, co będziemy robić, kiedy przekroczymy granicę. Kochałem ją. Kochałem ją najbardziej na świecie. Co ja bez niej zrobię? Zostawmy ich. Alice, co ty robisz? Miałaś odpoczywać. Nie chciało mi się spać. Nie chciała już siedzieć w swoim pokoju. A W porządku, kara? Tak. Wszystko gra. Nie możemy ich ukryć. Nie po tym, co zrobiły dziś defekty. To zbyt ryzykowne. Wiesz, co będzie, kiedy policja ich tu znajdzie? Pójdziemy siedzieć, mamo. Rozumiesz to? Siedzieć. Adam, już o tym rozmawialiśmy. Ugh. Nie! Tym razem nie odpuszczę! Zniszczysz nam życie i to dla kogo? Dla kilku maszyn? To nie maszyny! Oni żyją! Ja żyję! Ty żyjesz, a oni nic nie znaczą! To wszystko na pewno by się nie wydarzyło, gdyby żył, tata! Nie będziemy rozmawiać w ten sposób! Nie pójdę do paki przez to, że chcesz pomagać tym czubkom! Wystarczy, Adam! Wystarczy! Nie słuchaj go. Czasem go to przytłacza wiesz. Ciężko było od kiedy zmarł jego ojciec. Ale to dobry chłopak. Zobaczę, czy dam radę pomóc wam dziś z przejściem. OK. Zostańcie, niedługo wrócę. Mieszkańcy Detroit pozostają w szoku po ataku androidów na wieżę Stratford. Maszyny zarejestrowały i wyemitowały na ekranach w całym mieście nagranie, które można opisać jako listę żądań. Nadal nie wiadomo, czy ataki są skutkiem wadliwego działań androidów, czy stoi za nimi jakaś organizacja. Cyberlife nie komentuje na razie tych doniesień, ale spodziewamy się wkrótce nowych informacji. Policja. To policja. Co my zrobimy? Wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy im otworzyć. Wiedziałem, że tak się stanie. Wiedziałem. Alice I ukryj się na górze. Chodźmy, Alice. jak zobaczą, że panikujesz to koniec. Chcesz mieć przez to kłopoty? żeby twoja mama miała kłopoty. Dobry wieczór. Przepraszam za najście. Dostaliśmy zgłoszenie o androidach w okolicy. Przez tę aferę z defektami lepiej zachować ostrożność. Chciałbym zadać pani kilka pytań. Mogę wejść? Proszę. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Może napiję się pan kawy. Bardzo chętnie. <noise> Czy działo się tu ostatnio coś niecodziennego? Jacyś niezapowiedziani goście? Nie. Niczego nie zauważyłam. Czy w domu jest ktoś jeszcze? Nie. Nie, tylko mnie. Macie tu jakieś androidy? Nie ma tu żadnych Androidów. change Myślałem, że w domu nie ma nikogo więcej. A, a wypadło mi z głowy, że. moja córka jest na górze. Jak się nazywasz, synu? Adam. Na, nazywam się Adam. Wszystko w porządku, Adam? Te. Te androidy. One. On pada z nóg. Przez cały dzień pracował w ogrodzie. Wiesz, może cokolwiek o defektach? Widziałeś jakieś? Nie. Nie. Nic nie widziałem na mnie, już pora. Dziękuję za kawę, miłego wieczoru. Czy w domu jest ktoś jeszcze? Nie, nikogo nie ma. Przepraszam za zamieszanie. Dobranoc, pani. Dobranoc, Adam. Pojechał. Już dobrze, Alice. Nic za mnie grozi. To Rose! Przygotujcie się. Pójdziemy wieczorem.